Yellow flag ahead, be careful. Yellow flag in sector one. Yellow flag, yellow flag, be careful man.
Siema, Loczek.
Well done mate, this has been your personal best.
O. A C C spoko. Ja się dobrze bawię.
Teoretycznie ja też powinienem jeździć na zero T C, bo Kyalami jest turbo easy na, B, na zero T C.
No, dobra, powodzonka wszystkim.
Również.
Powodzenia.
Brawo.
Będę krzyczał jakby co.
Krzycz.
Green light, green light, go, go, go. Car on the left. Clear on the left.
Fuck.
Dobra, przeżyliśmy Greco.
Nie.
Oho, King. Nie, widzę to.
Niestety.
On ma wszystko w tej Hondzie, czego ja nie mam. Wyjścia z zakrętów.
Ale nie ma tu speeda.
Tu nie osiągamy więcej niż dwieście pięćdziesiąt. Ale myślałem, że Forever mi bardziej odjedzie.
Zjebałem. Myślę, że z naszej trójki to on najszybszy akurat jest teraz. Nie patrząc na auto. Znaczy no patrząc w sumie na auto.
Well done, mate. Personal fastest lap.
Dwie dychy na lapa tracę, trochę lipa. Honda by musiała magicznie opony tracić, żebym go dogonił z powrotem, bo on mi dwie dychy na okrążenie wsadza. Ale z tyloma kilogramami to ciężko może być. Ja widziałem, jak Jardier jechał Paul Ricardo, to w ogóle prawie nie tracił tempa.
Co ty, Honda przecież zdziera opony.
No, Jardier nie tracił w ogóle czasu na Paul Ricardzie. Nissan bardziej ten, Aiden bardziej tracił czas.
Co za kurwa koleś. Widać, że może i szybki, ale kurwa nie myśli.
Słuchaj, był ogółem w każdym aucie teraz prawie się ustawia niskie zbieżności. Na wyścig przynajmniej. W Nissanie nie da się ustawić więcej niż e, dwie dychy na przodzie i zero z tyłu. Niestety. A czasami by się przydało z tyłu zwiększyć. No, dzięki. Raczej drugi dojadę do mety dzisiaj. To jest mój najgorszy tor w tej grze. Nigdy nie zszedłem poniżej jeden czterdzieści. Zawsze jest to jeden czterdzieści zero, jeden czterdzieści jeden. Ja mega tutaj słaby jestem. W porównaniu na, do innych torów. O, bardzo bym chciał, żeby mu się kiera wyłączyła.
Ale widzisz w ogóle, Paweł, to?
Co takiego? Co takiego?
Ja pierdolę.
Ja robię te praktycznie te same czasy, co ty, kurwa. A ile, ile kurwa w kwalach odjebałem?
O, ale przynajmniej zadanie wykonane, przed Olafem jestem. Zresztą nawet e, nie ma sensu, żebym wygrywał z e, tym Foreverem, bo on i tak w ogóle nic nie wnosi do generalki, więc dalej jestem pierwszy i dalej odjeżdżam chłopakom w punktacji, więc mi to wisi teraz. To ja dostałem tak, żeby mieć z pięć dziesięć sekund nad e, drugim i tyle. Jakby też nie mam zamiaru udowadniać coś osobom, które przychodzą na jeden wyścig. To też jest taka różnica, co nie? Jakby chłop pojechał cały sezon, to może wtedy bym się spinał bardziej, co nie? Ale tak jak mam sześćdziesiąt siedemdziesiąt punktów przewagi w generalce, to szkoda byłoby teraz cisnąć po to, żeby, nie wiem, zajebać w krawężnik, obrócić się, wypaść z toru i stracić dwie trzy pozycje. Jakby ja teraz po prostu mam jeden, jedno rozwiązanie, dojechać tak, żeby odjechać jeszcze bardziej w punktacji, żeby się nie rozwalić. Czyli wolno, ale stabilnie. Robię Verstappena teraz.
Z Las Vegas. Zresztą też trochę jego niesłowność, bo jak się sezon zaczynał, powiedział, że pojedzie e, tylko i wyłącznie Monce i to w Bentleyu, więc no.
Czyli takie zwiedzanie Kyalami dzisiaj, tak? Bez dopinki.
To jest. Bez napinki.
Ja nie mogę tempa w ogóle złapać, cały czas coś odpierdalam. Tak to jest, jak się ma godzinę treningu tylko jazdy.
<laughs>
Ale ile napadów w G T A zrobione?
A jak? Kurwa, Podolec też byłby na wyciągnięcie ręki, gdybym nie walczył cały czas z, z tymi.
Na picie zyskasz i tak nad Podolcem. Pamiętaj, że Aston traci tam.
Czemu ja sam sobie nie mogę trochę pojeździć w tych wyścigach, tylko cały czas muszę się bronić.
Na Monce se sam pojeździsz. I P pierwszego? Kurwa, sam bym mu puścił DDoSa. I musisz go albo undercutem, albo overcutem wyprzedzić. I chyba overcutem byłoby lepiej. Bo ja nie wiem, czy tego wyprzedzić na torze, jak McLaren na wyjściach zyskuje. Greco się wyciszył?
Tak.
Nie wiem.
Siema, Garny.
Garny. Nie wypuszczę was, no nie macie szans, kurwa. Byście musieli mnie wypierdolić z toru.
Twoje życzenie jest dla nich rozkazem.
Ja nie mam konsystencji na tym torze.
O, Patryk Lipka z końca jechał jednak.
Jak godziny trenowałeś, to nic dziwnego.
Trzeba, bez, trzeba być gigaczadem, żeby bana dostać, bez kitu trawka. A, w ogóle Filip bana wczoraj dostałem w C S ie na cały dzień.
Za co?
Starek grubo polecieliśmy.
Z- Zwyzywałeś kogoś od nieodpowiednich słówek?
E, za wyzywanie bym nie dostał bana.
Jakby cię zreportowali, to można dostać.
Nie, w C S ie chyba nigdy nie dostałem za to bana.
Nie ma sprawy.
A my teraz czerwony dywan rozłożyliśmy w
Adam Orton za mną.
Orton?
historii meczu.
Orton.
Siema E B B.
Nie ma E B B.
Dobra, ryzykuję jeszcze jednego lapa na pit stopie.
Za dwie sekundy na pewno.
O, nie trafiłem w, w pit lane.
O.
Wyjadę za Greco. Opłacało się overcutować i opłacało się przestrzelić T jeden. Dalej mam dwie sekundy przewagi nad nimi. Hmm.
Orton jedzie, Orton jedzie, dobra, sobie pomogło, to w chuj.
Okej. Spoko.
O kurwa, mam force feedback na kierownicy. Chyba na opony miałem zużyte. Nie, szosy nie ma. Nie no, trawka, śmiejemy się oczywiście.
Widzisz tutaj.
Przecież wiemy, że ty nie jesteś e, szosa. W przebraniu. Za szybki był. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście znowu. A może? Pamiętajcie, z kodem trawka dziesięć, dziesięć procent zniżki, zniżki na Simagica.
Na cały asortyment.
Na cały asortyment i darmowe przesyłki.
Oj, dostałem pierdolnie, no i chuj. Jeszcze lipkę zabiłem, ja pierdolę.
Dobrze! <laughs> On nie ma lekko w tej lidze.
O Jezu, mam rozjebane auto. Nie.
Nie wiem, czuję się, jakbym mapę cztery wsadził.
Tak, nie, nie wygram tego, drugi dojadę. Mistrza wygram. Jak drugi jedzie Adam? No ja jadę drugi. Adam jest, nie wiem, coś tam z tyłu.
Oj, Orton. Walczyć z Lipką czy nie?
Kurwa, proste, że tak.
Ale on jest jednak trochę szybszy od reszty.
No i co z tego? Walczysz o pozycję.
Boję się, że on że mi nie wypierdolił. Bo to jest jednak, wiesz...
No to zgłaszasz go. Bez?
Nie wiem, co tu się dzieje, ale to już zaraz się to źle bardzo skończy. Dostałem od kogoś potężnego strzała w tył. Ja pierdolę! Ale strzała dostałem. O kurwa, dobra, auto już się samo obraca. Nieźle.
Zamiast samo zmieniać biegi, to się samo obraca. Kurwa. Creative Technology. O skurwysynie, ale odjebałem. Trawkę złapałem. Ale się prawie wypierdoliłem w niebieską flagę, czaisz? I Olaf za mną to samo zrobił.
Ktoś sobie na mnie wyhamował.
Orton uderzył podobno. Trawka go sprzedał. Dobrze.
Aha, to Orton był. Orton jest spoko, zgadzam się.
No właśnie, spokojnie. Proszę tutaj Ortona nie obrażać. Orton jest super kolega.
Ten z tyłu to niech uważa.
Niech ze mną tylko jeszcze zagra w iRacing, to w ogóle dostanie, e, nie wiem, darmowe setupy do Mustanga. Może będzie szybszy wtedy. Greco trzeci! Greco is not washed. I repeat, Greco is not washed. Hm?
No chciałbym mieć to, co ma Greco, czyli...
T trzy?
Nie.
Tempo.
Tempo wyścigowe.
Racecraft?
Czy wygramy, czy przegramy? Jeden chuj!
Plan został zrealizowany w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Te pięć procent to jest nietrafienie w pitboxa jeszcze.
Powiem tak, to się źle skończy za chwilę. Ale usłyszą mnie kurwa dwa sąsiedztwa obok, jak, jak mnie wywali z toru.
Yellow flag, be careful there. O kurwa, nie, jak on wrócił na tor!
Dobra, nie zamknij się.
Ja pierdolę, stary, prawie pod
Widziałem.
Limonka,
Wyliczone.
machę.
dzięki za obserwkę, siema.
<laughs> Zro...
Wyjebałem się, chuj w dupę.
Przynajmniej widowisko zrobię.
O, to okrążenie zajebiste, bo ja też. Cześć.
Ach ci bemiarze.
Chuj w dupę. Aha, wszystkich zabiłem.
O, Łukasz Kapera, gratulacje. No to co, report?
D S Q.
Koguta zabił. A kurwa, to chuj. <laughs>
Nie zrobiłem tego specjalnie, obróciło mi samochód, nic nie mogłem zrobić. Hamulec wcisnąłem, jak już wiedziałem, że jest po, po robocie.
No bus na liczniku, no to to ile bara dmucha turbo w Nissanie. No joke, serio tak jest. Ja się dziwię, że tylko zero przecinek osiem bara dmucha, no ale w sumie takiego silnika nie jest trudno zrobić pięćset koni.
Tak, napisał. Kapera napisał, że gratuluję. Oczywiście mieli coś z tym zrobić już dawno temu, jak na Nordzie chyba pisali, czy gdzieś tam.
Ta, na Nordzie pisali w kwalach.
I, i jest cisza.
Eee, ta, chłop na czacie napisał, Kapera. Gratulacje.
No bo on chyba też zginął, wiesz? On chyba też się zabił przez to.
Zginął, no, z, kuga- z kogutem. No, nie wszystkie, ale większość ma turbo. W tej grze.
Bentley ma chyba największe doładowanie na turbo.
Cieka...
Eee, wolnossakiem jest tylko chyba Lambo i... A nie, co jest? Lambo, Audi i Mustang. To są wolnossaki. Reszta to są uturbione jednostki.
Jak to się klasyfikuje, jak się sam wy- wypierdolę i, i oni we mnie po prostu wjadą?
To nie jest twoja wina, oni nie zachowali bezpieczeństwa, ostrożności na żółtych flagach. S?
No.
Za te słowa jestem dojeżdżany? Chuj.
Igorix, emocje już odpadły, bo już jadę sam. Już jest po robocie.
<laughs> Emocje już odpadły. <laughs> Odpadł to kurwa kogut z rywalizacji.
Opadły, powiedziałem. No bo z przodu nie dostałem strzała.
A, a drugi jadę. No wyjebany i tak kurwa w generalce idę do przodu, co nie? Z przewaga rośnie dalej. Ale Monce z końca jadę, chłopaki, za dwa tygodnie, więc zapraszam was bardzo na wyścig Dixowy ostatni sezonu. Przewagę mam taką, że myślę, że jeszcze to wyratuję, bo wystarczy, że dojadę szósty albo siódmy nawet chyba w tamtym wyścigu, więc na spokojnie mogę sobie z końca wystartować, w szczególności, że pewnie ze czterdzieści osób tylko pojedzie. Mak. Ej, wyobraźcie sobie, że pierwszy stint miałem tak chujowy, że ja teraz nawet i poprawiam się cały czas. Jednak kurwa wystarczało więcej pojeździć i by było lepiej.
Tak, kojarzę te gadki. Dobra, jutro pojeżdżę. Dobra, wieczorem sobie pojeżdżę.
No, tak ja se pojeździłem. Zrobiłem tylko preku tam w któryś dzień, nie pamiętam już kiedy to było. Zostawiłem to i dzisiaj odpaliłem grę osiemnasta trzydzieści.
No stary, ty preku zrobiłeś pra- e, chyba w sobotę albo w niedzielę po tamtym wyścigu.
Nie pamiętam kiedy to...
E, zrobi zrobiłeś preku po Onionie.
Chyba tak, właśnie.
E, nie, teraz ma z pięć kilo Mustang na Monzy, ale to nie zmienia faktu, że powinien mieć mniej więcej tyle co B M W i Nissan mają. I McLaren też. Dzięki, Filip.
Ależ ten koleś ma linię.
Ja dzięki?
Nie ty, Filip, ale dzięki, Filip. <laughs>
A, no właśnie, się zdziwiłem, kurwa, za co dzięki?
Nie ode mnie z teamu. Puścił mnie.
A, to dzięki.
Lisiecki widzę dojebał strategią, jeszcze nie był w picie.
<laughs> On chyba...
Ależ on będzie quali lapy będzie robił.
On chyba opona nie, opon nie zmienia, ty. I, idzie te, po fioletowe, kurwa, zaraz.
No ale zobacz, jest, jest przed Kingiem.
Stary, dziesiątego grudnia dużo rzeczy wychodzi. Nowe D L C do G T A Online, stary.
Tak jest, tak jest.
Do L M U G T trójki, kurwa, i wiesz.
Poranek z G T A Online, popołudnie z L M U. Nie no, nie mam nawet L M U.
Ale jakby jakaś liga na przykład Dix zrobił, to opłacałoby się już kupować.
No, rozważyłbym.
Dobra, już ma spokój, ja pierdolę.
Stary, ja w ogóle zdziwiłem się, że przed wami wyjechałem, bo ja na ostatnich e, czterech okrążeniach zjazdowych straciłem po sekundę i nie trafiłem w pitboxa, jeszcze naprawiałem z pół sekundy w pitstopy. Ale ładnie tam powalczyłeś z Olafem, czysto było.
Ja trochę... Ja, ja ten... Y... Ja odpuściłem w pewnym momencie, bo myślałem, że on ciebie dojdzie.
No, ty widziałeś, jak mnie tam wypierdoliło w tym, e, w tym zakręcie e, na początku trzeciego sektora.
No, no.
Bo ja tam trawkę złapałem i poleciałem. Ja już myślałem, że umrę i że niebieską flagę ściągnę jeszcze z toru.
Ale jest rozjebany z przodu. Ale auto mi obraca.
Straciłem.
Samo się kurwa obraca, jak mocniej skręcę. Forever to mi po trzy sekundy na okrążenie wpierdala. Co za złom ten samochód. Oczywiście rozwalony jest złomem, bo tak to fajnie się jechało nawet.
Ja już mam minutę uszkodzeń. Bo się wyjebałem.
Piękne fajerwerki na koniec wyścigu.
No. Pierdolę, kurwa.
Fajerwerki to kurwa były w środku wyścigu, jak się tam napierdalałem.
O kurwa, ale fajerwera, ty, nie, nie widziałem nic na ekranie przez chwilę. Trzy litry tylko przelałem.
Ja mam osiem litrów, no to tak
Pawix, nie ma muzyczki u mnie.
z sześć przelałem.
Taki gość, co za Paweł bawił kosę.
Wiedziałem, że wiedzie! Oła, złamał mi nadgarstek! Report, report! <laughs>